Cześć, nazywam się Iga Daniszewska-Jarząb, jestem fizjoterapeutką uroginekologiczną. Pracuję w Centrum Medycznym Ginemedica. W związku z pytaniami odnośnie wizyt u fizjoterapeuty uroginekologicznego, dzisiaj postaram się odpowiedzieć na pytania, które do mnie często napływają. Do fizjoterapeuty uroginekologicznego możesz zgłosić się z objawami jak nietrzymanie moczu, nietrzymanie stolca, bóle w obrębie miednicy, czy również może być to wizyta profilaktyczna. Jeżeli nic Ci nie dolega, zapraszamy. Również przygotowujemy do ciąży. Kobiety przychodzą w trakcie ciąży oraz zajmujemy się ciałem po porodzie. Pacjentka powinna zabrać ze sobą luźny strój, najlepiej krótka bluzka, krótkie spodenki, albo ewentualnie, jeżeli jest możliwość rozebrania się do bielizny, nie jest to przeszkodą. Powinna zabrać ze sobą dokumentację medyczną dotyczącą jej aktualnych schorzeń. Miesiączka nie jest przeciwwskazaniem do wizyty u fizjoterapeuty uroginekologicznego. Może nawet odbyć się badanie przezpochwowe. Jeśli pacjentka nie wyraża zgody, takiego badania nie ma, ale możemy zająć się całym ciałem. Badanie przezpochwowe wykonujemy w pozycji leżącej, ewentualnie w pozycji stojącej. Nie ma potrzeby układania się w pozycji ginekologicznej. Badanie przezpochwowe nie jest obowiązkowe. Jeżeli pacjentka nie wyraża zgody na takie badanie, nie może się ono odbyć. Badanie przezpochwowe nie musi odbyć się na pierwszej wizycie, jednak wiele wnosi do naszej diagnostyki, zwłaszcza jeżeli kobiety zgłaszają dolegliwości związane z dnem miednicy. Dzięki wizycie u fizjoterapeuty uroginekologicznego pacjentka świadomiej pracuje ciałem, zyskuje świadomość dotyczącą pracy mięśni na miednicy, ale i nie tylko. Często może pozbyć się dolegliwości bólowych i innych, o których nie miała pojęcia. Częstość wizyt zależy tak naprawdę od danego schorzenia, od zgłaszanych dolegliwości. Może być tak, że pacjentka będzie przychodziła raz w miesiącu na kontrolę, a może przyjdzie raz i to wystarczy. Wszystko zależy od tej pierwszej wizyty diagnostycznej. Wszystko zależy od danego przypadku. Jeżeli pacjentka ma osłabione mięśnie dna miednicy, powinna je wzmacniać. Jeśli jednak są one w zbyt dużym napięciu, polecamy raczej rozluźnianie albo prawidłowe wykonywanie ćwiczeń, czyli i aktywowanie, i skupienie się na długim relaksie. W ciąży nie ma jednego schematu postępowania, schematu wizyt u fizjoterapeuty uroginekologicznego. Jednak jeżeli pacjentka nie czuje żadnych dolegliwości bólowych, czy nie zgłasza na przykład dolegliwości jak nietrzymanie moczu, Fajnie, jakby zgłosiła się przynajmniej raz na trymestr. Wizyta po operacji ginekologicznej może odbyć się już w trzecim, czwartym tygodniu po operacji. Oceniamy blizny, oceniamy napięcia w obrębie jamy brzusznej czy miednicy. Jednak jeśli chcemy zbadać mięśnie dna miednicy przezpochwowo, zalecamy przyjść w szóstym, ósmym tygodniu po zabiegu ginekologicznym. Wizyta jest przeprowadzona w warunkach komfortowych, w warunkach intymnych, z poszanowaniem pacjentki. Każda procedura jest omawiana z pacjentką. Może zadawać pytania, na które chętnie odpowiem. Tym tutaj sposobem budzimy świadomość pacjentki, jest ona mniej zlękniona i chętna do współpracy.